Witam was wszystkich, ja jestem Creeperos, a to jest mój pierwszy let's play pod tytułem Klockowy Świat. To dzisiaj zaczynamy grę, będzie to gra na multiplayer. Dobra, stworzyła nam się, regeneruje nam się mapa, wszystko w porządku, ładnie, cacy. No to tak, no to pierwszą noc trzeba będzie jakoś przetrwać. O, świnka, trzeba zabić świnkę. Dawaj świnka, dawaj mięso, dawaj mięso, dawaj mięso. Jaka wredna świnia. Jaka wredna świnia. Nic nie dała. A, mam następną świnię. Potem zaczniemy budować se domek. I następnie chyba pójdziemy do jaskini, mi się tak zdaje. Powydobywać jakieś węglo, żelazo. O, dała dwa i to mi wystarczy. O, wilk. W sumie mam trochę taki pomysł na budowę domku. Ale to dużo by mi się drewna sprzydało. Więc może zrobię go, ale taki prowizoryczny, taki mniejszy o wiele. Dobra, to zrobimy tak. Ja zrobię cięcie malutkie, zbieram wszystkie potrzebne materiały, no i się znowu widzimy za chwilę. Pa. Dobra. Dobra, wróciłem już. Mało troszeczkę, tak niezbyt za wiele żeśmy tego uzbierali. Trzeba sobie wziąć... Momencik, hop, craftinga trzeba otworzyć. Deseczki. Aha. Okej. Idziemy szukać domku jakiegoś. Hop. Weźmiemy sobie z 10 tego.
No kop się, kop się. Świnie, bądźcie ciszej. Ciszej. Gadać jej się chce ze mną. Dobra. Tam wystarczy. O, jeszcze węgiel. Wągiel. Haha. O, trochę dużo mamy węgla. Oświetli się przynajmniej chatę już. W sumie jakby to była chata. Nie, nie, nie. Nie. My nie robimy teraz w jaskini, tylko zrobimy sobie w domku. No dobra. No patrzcie, no nie wiem gdzie iść. Trochę węgla. Drewna. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że w następnym let's playu, drugim, to już, odwiedzi nas inna osoba, mój drugi, mój przyjaciel, z którym będę razem nakręcał let's playe. To jest taki jakby, miała być tajemnica, ale, bo sam multiplayer świadczy za siebie, ale już wam się wygadałem, to niech tak zostanie. No nie mam miejsca na chatę. Same drzewa i drzewa. A mi już się niedobrze robi od tych drzew.
O, mam pomysł. Widzimy się za chwilę, ja tylko siekierę aż rozwalę na tych drzewach i wracam z powrotem, dobra? No. Dobra, już jestem, znalazłem, wygładziłem domek. Trzeba teraz tylko postawić. O, momencik, zjemy sobie, bo głodni jesteśmy. No i dobra, no to zaczynamy. Powydobywałem sobie piasku, przytopiłem. Momencik, momencik. No to w sumie dobra. Oj, noc się robi. Jakie szczęście. Na rano to wszystko zrobimy. O, już wiem, gdzie pójdę spać. No, dobranoc. Dobra, wróciłem, tu parę drzewek pościnałem. O, jesteśmy głodni. Trzeba sobie zjeść. No i idziemy. O! Kiedyś miałem nad domem chatkę. I tak zastanawiam. Tutaj takiej nie... Nie. Idziemy dalej. Oryginalnych ciuchów nie ma, można popływać w nich. O, klej. Zawsze nam się może sprzedać później. O, mi się udusił. Do różnych budowli nam się przyda, no to bierzemy. Potem będzie można drewno z domków zamienić na przykład właśnie na cegły. Dobra, jeden stack nam wystarczy.
O, jaskinia. Można tylko tak zerknąć. Zerkniemy sobie. Taka tam. O, zombie. Bijemy go. Bijemy dziada. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, kontakinte. Box, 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 box. Haha. Dobra, tego mięsa. Dobra, weźmiemy. Ale jak będę bekał, to nie moja wina. No i bekam. No to idziemy, idziemy, idziemy. O! Tutaj nad takim jeziorkiem. Wygładzić teren. W sumie. Nie. To będzie trochę nudny pierwszy odcinek, bo to trzeba, wiecie, znaleźć sobie jakieś odpowiednie miejsce na domek. Dlatego widzimy się, jak już znajdę coś. Dobra, nadchodzi dzień. Można już wstać. Te drewno można zabrać. No, szybciej kop. Dobra, to stawiamy domek. Będzie. W którą stronę wyjście? W tamtą. Tak? Nie. Dobra, będzie obojętne te wyjście. Dobra, dobra, to robimy tutaj i tam będzie wyjście. Chyba.
Dobra. 3, 4, 8, raz, 4. Dobra. Nie wiem, czy chatka będzie jakaś ładna, ale się o to postaramy. Nie wiem, czy mi drewna starczy białego. Czyli chyba brzozy. No to mamy lipę. Mała lipa. Dobra, widzimy się za chwilę, ja muszę biec po kawałek drewna. Okej, dobra. Nie chciałem się tego trochę szukać, ale postanowiłem coś innego akurat zrobić. 2, 3, raz, 2, 3. To będzie do końca. To będzie przed, to będzie tak. To będzie tak. No i za chwilę wykombinujemy co dalej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Raz, 2, 3, 4. Na czwartym przedzielamy. Raz, 2, 3, 4. Na czwartym dzielimy. I 4. Hop. Czyli to sobie mogę wziąć. Okien też już nie mamy. Dobra, to za ten czas tak. Okej. I co możemy porobić? W sumie drewno by się sprzydało.
Dobra, już jestem. Takie szybkie cięcie, momencik, bo u mnie za głośno. Wiem, że wy chyba nie będziecie słyszeć piosenki ani nic, <clears throat> ale następnym razem to wszystko naprawimy. Dobra, tu mamy deski. Deseczki. To można podłogę w sumie zrobić. Nie chcę się takiego czegoś robić, ale trzeba. Dobra, szybko ułożymy. Jep, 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 jep. Dobra, widzimy się rano. Mam nadzieję, że mnie nic nie zabije. O. Mieliśmy spokój w tej nocy.